Siema, siema, z tej strony Mr. Fantastic, a dzisiaj sobie porozmawiamy o Nitro, który wynajmuje 14-metrowy apartament w Warszawie za prawie 3000 zł, o Fagacie, która nagrywa piosenkę z amerykańskim raperem, który profanuje polską flagę, oraz o co chodzi z tym pasutem. Zapraszam. Sergiusz ostatnio wrzucił na Twittera post z ogłoszeniem wynajmu mieszkania 14 metrów kwadratowych w Warszawie za, uwaga, 2900 zł. Ludzie szybko podłapali temat i oczywiście były wpisy, że to żart, że to nie może być prawdziwa cena. Inni byli oburzeni, zaczęli wyzywać Sergiusza, a sam Sergiusz w stylu Nitra oczywiście zaczął wyzywać tych ludzi, więc niektórzy przyjęli to nawet za pewnik, że to musi być w takim wypadku prawdziwa oferta, jeśli tak się oburzył. I nawet niektóre media dziennikarskie też podłapały ten temat. Gdy o sprawie zaczęło być trochę głośniej, sam Sergiusz zdementował plotki i ogłosił, że to był żart. Zrobił to, by trochę zrobić szumu wokół własnej osoby i znowu pojawić się w mediach. Influencerzy. Fagata błyszczy i zaskakuje, ale tym razem nie robi tego sama, tylko z amerykańskim raperem Lil Gnachem, cholera wie jak to się odmienia, nawet nie będę próbował, który stawia zdjęcie flagi Polski podpisane jego ksywką, w międzyczasie stojąc na dupsku jakiejś dziewczyny, najprawdopodobniej Polki. Sam raper chciał trochę sobie zaskarbić serca Polaków tym aktem, a wyszło kompletnie odwrotnie. Z tego co mówi, to on tą flagę dostał i stwierdził, że dobrym pomysłem jest to, żeby zrobić zdjęcie flagi Polski ze swoją ksywką na dupsku jakiejś dziewczyny. No logika konkretna i jak widać nietrafna w ogóle. No a co do samego kawałka, no jak większość piosenek Fagaty, no jak większość piosenek Fagaty. Pozostając w temacie Fagaty, pamiętacie jeszcze dramę Oliwki Brazil z Fagatą?
Słuchaj mnie, frajerzyno, bo powiem to tylko raz. Powiem wam, czemu nie nagram odpowiedzi, bo nagrałabym odpowiedź.
A pamiętacie jeszcze, że Fagata została wyrzucona z freaków za krycie Stew i ogólnie za Pandorę? No, to jakimś magicznym trafem po tej dramie Lexi skontaktowała się z Fagatą, że mimo tego, że została jakby wyrzucona z freaków, to oni chcą, żeby w Cloudzie jednak ona zawalczyła z Oliwką Brazil, teraz się kumplują i ogólnie jak to w internecie jest, wszyscy zapomnieli już o jej dramach i dlaczego ona została wyrzucona przez Pandorę, przez Stew z freaków, bo go kryła.
No to jak dla mnie ta drama z Oliwką Brazil to mogła być naprawdę nakręcana tylko po to, żeby Fagata mogła wrócić do frików, a po prostu dziewczyny sobie na tym zarobią. Więc no jeśli ktoś będzie oglądał faktycznie tą walkę, to ludzie, dno internetu znowu zostało osiągnięte, ale płynnie przechodzimy do Pasuta, jeśli rozmawiamy o dnie internetu. Robercik, Robert Pasut, znowu na ustach polskiego internetu. O co chodzi? Robert ostatnio udzielił wywiadu Rewo oraz Gimperowi na kanale Zgrzyt, którym no wypowiadał się kontrowersyjnie, a to o tabletkach na depresję, o to o dziewczynach, ogólnie o kobietach, o tym, że powyżej 25 roku życia to już kobieta jest zużyta, o swoim stylu bycia i tak dalej, i tak dalej. Tą dramę najprawdopodobniej większość z was już kojarzy. No ale tak szczerze, ludzie, po co wy podnosicie na tyle ten temat? Znaczy, no ja wiem, że ja teraz też o tym rozmawiam, też o tym komentuję, tylko bardziej chodzi mi o to, że po co brać sobie słowa takiego człowieka na poważnie? Wiadomo, że on to wszystko robi pod publikę, pod to, żeby było o nim głośno, a nawet jeśli nie, po prostu jeśli on taki jest, no i co z tego? No gościu nie jest zbyt dobrym wzorem w ogóle do naśladowania, takim typowym żulem patusem. No to po co takie zdanie takiego człowieka w ogóle? Ktoś miałby się nim przejmować. No ludzie tam podnieśli dyskusję, nawet było w kanale Zero, jak wtedy razem z tą dziennikarką, nie pamiętam obecnie nazwiska, tam podjęli i tak na zimno sobie tam bekę cisnął, a tamta kobieta, tamta dziennikarka, jak ona się zaczęła nakręcać. Ja wiem, że niektórzy ludzie nie mają dystansu w ogóle do internetu, a tym bardziej do takich postaci internetowych jak Pasut, ale ludzie, no nie jest na tyle opiniotwórczym człowiekiem, żeby jego opinia miała jakiś odzwierciedlenie rzeczywistości. No to są ludzie, którzy mówią wszystko to, żeby po prostu było o nich jak najgłośniej. No więc dla mnie w ogóle podniesienie tej całej dramaturgii dramy po tym wywiadzie to no bez sensu. Później po samym wywiadzie sam Pasut oczywiście podtrzymuje swoje zdanie i nawet kręci jakby z tego bekę, a jego filmiki na jego prywatnym kanale no też wskazują na to, że no jednak chłop bardziej uważa, że to co mówi to on faktycznie taki jest. To jeśli on faktycznie taki jest, no to wystarczy mu tylko współczuć i no niech sobie żyje dalej, no trudno, no. Po wywiadzie sam Robert powiedział, że myślał, że to nie skończy się taką gówno burzą, dlatego że wywiad był nudny.
Nie żałuję niczego, nie żałuję, że tam poszedłem. Bardzo dobrze się czułem. Ja w ogóle wyszedłem stamtąd i myślałem, Boże, jaki ty jesteś miękki, to nic nie było ciekawego.
Że mogło się tam dziać coś więcej, a on sam za mało zrobił. Takie moje prywatne przemyślenie, ta wojna damsko-męska jest naprawdę bez sensu i nakręcana, bo zarówno mężczyźni, jak i kobiety mogą być zjebani.
A większość jednak i kobiet, i mężczyzn jednak jest normalne i patrzymy tylko na ten procent najbardziej wyrazisty, można powiedzieć, i najbardziej skrajny, dlatego jedni mają o drugich takie zdanie. I tak naprawdę można to też porównać do opcji politycznych, czy do religijnych i tak dalej, i tak dalej. Więc fajnie takie coś nakręcić, a później po prostu zbijać profity z tego. No, świat się toczy wokół wojen, zarówno małych, jak i dużych.